Cześć wszystkim, witajcie w paznokciowym tutorialu. Dzisiaj pokażę Wam zdobienie moje mani, które zmienia kolory w zależności od temperatury i mieni się, połyskuje i błyszczy na wszystkie możliwe sposoby. Przedstawiam Wam siedem najnowszych odcieni lakierów z serii Thermo Color, które razem z poprzednimi kolorami tworzą kolekcję dziewiętnastu pięknych odcieni do wyboru. Gdy jest chłodno, lakiery mają głębokie, ciemniejsze barwy, gdy tylko temperatura rośnie, zamieniają się w piękne, neonowe i pastelowe odcienie. Na bogato wykorzystam również kolejną nowość marki NeoNail, brokaty do zdobień Glittery Effect, które użyte do zdobień tworzą efekt, od którego nie można oderwać wzroku. Najpierw sięgam po Grape Groove i jest to chłodny fiolet na zimno i soczysty róż na ciepło. Maluję nim paznokieć kciuka. Jedną warstwę utwardzam w lampie i dla pogłębienia koloru nakładam też drugą warstwę lakieru, który utwardzam również w lampie. Brokat Glittery Effect, jaki wybrałam, ma numer jeden. Paznokieć wyjęty prosto z lampy ma lepką warstwę i właśnie do tej lepkiej warstwy przyklejam brokat. Posypuję obficie płytkę paznokcia brokatem i następnie wcieram, by ładnie ułożył się na całej płytce. Teraz posłuży mi Top Coat Top Hard, którym zabezpieczam brokat na paznokciu. Utwardzam go w lampie i na koniec płynem Nail Cleaner przemywam paznokieć. Następnie palec wskazujący i tenże paznokieć maluję tym samym lakierem. Utwardzam w lampie pierwszą warstwę i nakładam drugą warstwę. Utwardzam i tym razem użyję matowego top coatu Top Matte, którym pokrywam cały paznokieć. Utwardzam go w lampie i przemywam nail cleanerem i dopiero wtedy płytka robi się matowa. Następnie wykładam sobie kropelkę top coatu Top Hard i malutkim pędzelkiem na środku paznokcia maluję taki jakby półksiężyc. I to właśnie tutaj przyklei się mój brokat, więc staram się być dość dokładna. I nie utwardzam po tym kroku, tylko od razu obsypuję brokatem Glittery Effect paznokieć. I jak widzicie, brokat przykleił się tylko w to miejsce, które wyznaczyłam. Póki top coat i brokat są jeszcze mokre, nieutwardzone, mogę sobie też pędzelkiem poprawić delikatnie krawędzie, poprzesuwać troszeczkę płatki brokatu, tak żeby były bardziej równe i żeby mnie zadowalały. I dopiero po tym kroku utwardzam wszystko w lampie. I użyję teraz drugiego koloru Indian Jamun i na zimno jest to głęboki malinowy kolor, a na ciepło soczysty, ciepły fioletowy. Maluję nim paznokieć palca środkowego. Po jednej warstwie utwardzam i nakładam również drugą warstwę i utwardzam. Kolejno nakładam również matujący top coat Top Matte.
Utwardzam go w lampie i przemywam cleanerem. I tak jak w przypadku poprzedniego paznokcia, również top hardem i małym pędzelkiem wyznaczam miejsca, gdzie chcę, żeby mój brokat się przykleił. Tym razem oprócz paska na środku maluję również obszar przy skórkach, zostawiając równy pasek pomiędzy. Mokry jeszcze top coat obsypuję brokatem, strzepuję nadmiar i delikatnie przyklepuję brokat, żeby się położył, żeby nie było za dużo ostrych krawędzi. I utwardzam w lampie. Następny paznokieć jest już gotowy. Teraz wracam do Grape Groove i maluję nim paznokieć palca serdecznego. Po jednej warstwie utwardzam, nakładam drugą warstwę, utwardzam i pokrywam top matte. Utwardzam, przemywam cleanerem i top hardem maluję taki sam pasek jak na paznokciu palca wskazującego. Więc jak widzicie, wybrałam ten sam wzór, bo jakoś wydawało mi się tak bardziej harmonicznie. I również obsypuję brokatem, strzepuję nadmiar i utwardzam. I wracam do Indian Jamun, który nakładam na najmniejszy paznokieć. Jedną warstwę utwardzam, nakładam drugą warstwę i drugą warstwę, póki jest jeszcze mokra, nieutwardzona, obsypuję po całości brokatem. Strzepuję nadmiar i również delikatnie palcem przygładzam wystające, najbardziej wystające kanty, krawędzie płatków brokatu. I dopiero utwardzam. I tak oto wygląda efekt końcowy moich błyszcząco matowych, zmieniających kolory w zależności od temperatury paznokci. Mam nadzieję, że ten wzorek przypadnie Wam do gustu i że będziecie się nim bawić, jak ja właśnie tymi nowymi odcieniami. Dajcie mi znać w komentarzach, czy również jesteście srokami i przyciąga Was wszystko, co tak obłędnie się mieni i błyszczy. I czy miałyście okazję używać lakierów termicznych i bawić się nimi pod ciepłą i zimną wodą. <laughs> Jeżeli nie, to serdecznie do tego zachęcam i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!